To jest, no, jest, są jakieś puszki, cała torba. Zobaczymy, czy coś z kaucją. Zobaczymy to. Coś jeszcze z kaucji? Bez kaucji. Ale na początek. To, o. Papier. Coś tu po prostu. Może się pasuje. Bez kaucji. Mhm. No, dobra, tego nie. Ja zobaczymy, to może jakaś butelka z, z oranżady z kaucją. To ją muszę odwrócić. No to ktoś, ktoś widzę sprzątanie zrobił, to to może być teraz wszystko. O, kaucja kolejna. Pierwsza na ten kosz, kaucja. Co my tu więcej mamy? Może być wszystko. Jeszcze będzie więcej kaucji. Mm, muszę zobaczyć od drugiej strony, może tego. Paczkę tego zabiorę, nie potrzebuję. Cisowianka jakaś? Z kaucją czy bez? Bez kaucji. Dobra, od drugiej strony zerkniemy. Jakiś złom. Zobaczymy. Potem się może wezmę. Dobra, teraz jest tam ta oranżada. Choinka mi zawalili. No dobra, może jakoś się uda. No nie za bardzo mi się chce wszystkie choinki przesuwać, a jakoś bym chciał wydobyć tą kaucję. O nie. Dobra, mamy to. Tutaj chyba już nie ma nic, popatrzę na te cisowianki, czy to są z kaucją. O, musowianka. Zobaczymy, czy kaucyjna, czy nie kaucyjna. Jeszcze nie kaucyjna. A tu druga jakaś jest. Kaucyjna. Bez, dobra, aż tyle nie będę robił. I tak, co mam brać teraz? Dobra, wezmę chyba też. To niestety. Dobra, o tutaj widzę jakiś kabel znowu stary. To kabel tak samo biorę. Czajnik, nie? Dobra, tu widzę już Coca-Colę z kaucją. Dobry sposób na jeszcze. O! Tak się, tak się odzyskuje kaucję. Dobra. O, tutaj się widzę do torby. Sobie. Bez kaucji.
Bez kaucji jeszcze. Aha, tam są papierosy w tym puszkach, ale w Lidlu przyjmują z papierosami nawet. Coca-Cola z kaucją. Co my tu więcej mamy? Sowenka. Bez kaucji. Bez kaucji. Z kaucją. Ja już sobie tutaj na miejscu prostuję, bo dzisiaj nie będzie miejsca na sortowanie, bo dzisiaj od razu do Lidla. Będzie bez kaucji. Jak najwięcej się da, to wylać i dopiero do torby. Tutaj nic. Sowenka. Zobaczę za większą ilość Coca-Coli. Szklana butelka, ale nie zwraca do niej. Eee, dobra. O, od drugiej strony już wypatrzyłem kaucję. Dobra, mamy. Tutaj mamy Coca-Colę z kaucją. Też z kaucją. O. Tutaj mamy czysto. Dobra, co my tutaj więcej na na sowenkę? O, kolejna kaucja. Woda z Lidla z kaucją. I tej wody widzę tutaj chyba więcej. Tak, więcej i również kaucyjnej. O, tu pojemniki z jakiegoś jogurtu ktoś umył. O nie. Tutaj kolejna torba na zakupy jest wywalona. Co tu ludzie tak wywalają te torby? Dobra. Jest. Tutaj. Z kaucją czy bez kaucji? Bez kaucji. Ja tu widzę kolejną Coca-Colę. To będzie podejrzenie. Kaucyjna. O, a to jeszcze bez kaucji. O, to. No, czyli tutaj jeszcze widzę, jeszcze długo piję. I wiedzę, że z kaucją Coca-Cola. Stówka. Gdzie tak mam w tym ciała? Często kaucyjne już są. To już mi się zaczyna zasypywać Coca-Colą. To jest bez kaucji, to na razie jej nie biorę. Zobacz, żubr. Jak żubr kaucyjny to... To nie, nie, to nie żubra. To jest bez kaucji. Nie widzę.
Dobra. No gdzieś się zakopała. Nie widzę już jej, nie znajdę. Chyba, o, tutaj popatrzę. Czy tutaj czegoś nie ma kaucyjnego? Tu są naczynianka, ale bez kaucji jeszcze. O, jest kaucja, jest kaucja. Kolejna kaucja. I jeszcze jest tam, aha, ja jej nie zauważyłem wcześniej. Kolejna kaucja. No, to miejsce to jest idealne. Dobra, kaucyjna czy nie kaucyjna? Nie kaucyjna. No, nie butelki z plastika. Teraz już po, jesteśmy pod takim koszem. Tu kaucji jeszcze nie widziałem też, żeby miał stuprocentową pewność, ale popatrzę sobie tutaj. No, zobaczymy jeszcze. O, jest kaucja. Na tym zielony kustosz. Dobra. Biedronki, z piwo. Dobra, ja jestem w stanie nawet, jak ja do połowy zgniotę, to jestem w stanie przez to wyciągnąć i to chyba będę musiał zrobić, będzie najłatwiej. I teraz, i teraz tak. I wraca do, do swojej pierwotnej formy. Zobaczymy, bo jak jest jeden, to już często jest więcej tego. Też jakaś z kaucją czy bez? Tu, to. Bez kaucji jeszcze. To też bez. Bez. Może bez kaucji. O, tam jest cała torba puszek. A to mniejszy tutaj ten najgorsze, to chyba jeszcze był to jeden taki wyższy, żeby to mi wtedy się tak do niego wpadł. Dobra, wyciągnąłem teraz. Tak, jak tu jest jakaś puszka z konserwy, ja tego dzisiaj nie biorę. No, na razie takie rzeczy nie zbieram. No, aluminiowe puszki biorę. To będzie tyle z tego, z tych puszek, ale zobaczymy, czy mamy czegoś więcej tutaj. Mm. Wszystko możemy jakieś jest kaucji czy bez? Bez kaucji. Dobra, z tego kosza tyle tutaj słabo. Dobra, jesteśmy w koszu, czy zrobili z handlową, ale bez kaucji niestety. No to to jakiś żywiec zdrój kaucyjny. Dobra, pierwsza kaucja, otóż Coca-Cola. Dobra, kaucja, kaucja.
Na tym. A, dobra, to może otworzycę trochę. Bez kaucji. Przemianka chyba bez kaucji. Niestety. Przemianka? Powiedzmy, dobra, czy z kaucją, czy bez. Bez. No, jakaś kaucja chyba nie jest. Czy, czy kaucyjna? Kaucyjna! Dobra, no to fajnie. Kolejna. Z tego kosza. Czyli moje założenie, że zawsze jest kaucja, gdzie byśmy nie pojechali, to się sprawdza. Jeszcze nie było kosza bez kaucji. Z takich dużych. O! Cała torba poszła. O nie! Co tu leci? Chyba tyle. No. Yy, tutaj rzecz. No dużo tego tutaj jest. Mhm. Tu muszę się, przydałoby mi się jakiś lepszy chwytak ogarnąć, bo ten co ja mam to jest straszny, jeśli chodzi o wyciąganie butelki. O, ile Pepsi tam jest. Już tam kaucyjne są. Yy, dobra, ja sobie chyba to zrobię tak jak zawsze, czyli po prostu wejdę na ten kosz. A nie, to jest mniejsze dziura, to nie, na to nie dam rady wejść. A jak są to z większymi, to jest to nie wejść na ten. Wtedy to się mega łatwo wyciąga. Mamy jakąś kaucję. Tych kaucji jest tutaj nie poszło. No, ale mi zjeżdżają w dół. Są pozgniatane w pół trochę. Yy, dobra, drugą ręką teraz. To butelka mi jedna przeszkadzała. Worek jakiś.
Jest, wyciągnąłem jedną. No też z kaucją. Gdyby była bez kaucji, to bym się wkurzył. Kolejna z kaucją. No jakby nie mogło tak za pierwszym razem wychodzić. Tego jest naprawdę dużo. Ktoś się to znowu bez kaucji wyrzucił. To jest niestety wszystkie nie wyrzucić. Kolejna kaucja. Zobaczymy, bo były cztery. To może być jeszcze osiem. Więc tam już mam jakieś sześć kaucji. O, z takiego soku jak my mamy. One są mega miękkie, a więc spróbujemy nielegalną metodą. Ach, dobra, mam jeszcze kolejną kaucję. Tam, tam było. Jeszcze popatrzę. Kolejna kaucja. Całej ręki tutaj nie wsadzę w tę dziurę, ale tak do połowy mogę wsadzić. Ale chwyta, chwyta się tu mieści w te dziury. Wszystko się wysypuje. Jakoś trzeba tą Pepsi wyciągnąć. Kaucję, kaucję trzeba wyciągnąć. Jak się ma wprawę, to już to nie jest takie trudne. Ale bez wprawy to naprawdę mega ciężko idzie. Kolejne pięćdziesiąt groszy do torby. Kolejna. Jeszcze zobaczę od drugiej strony. Jeszcze tu jest taka, co były potencjalnie z kaucją. To się łatwo naprosuje, to biorę. A jaka była? Kaucyjna. I nawet jeszcze kodu nie widzę, ale widzę etykietę. To wiem, że już z kaucją. Bo już są inne bez kaucji. A z kaucją są inne. No. No to takie koszty ja lubię. Gdzie jest druga kaucja? Kaucja. Zobaczę na drugą stronę. Teraz ileż kaucji będzie z tej strony. Mała jakaś.
Nie ma jakiejś wody. Jest mała, ale małe, małe są niezwrotne. Kiedyś tak naciąłem, jeszcze bezzwrotnie chciałem. Lub tak. Z kaucją czy bez? Z kaucją czy bez? Bez kaucji to nie będę się tego wierzył, ale z Pepsi. A Pepsi już z kaucją. Czyli tutaj od dołu przez kosz. To jest dobry sposób. A to jest jakaś... Ta, ale z tych mi nie chciało wychodzić. O, więcej Pepsi tutaj jest. No, czyli jest tutaj... To będzie dobre miejsce na, na dłuższy czas. Uff. Ktoś pewnie pije też Pepsi, a już z kaucją kupuję, a o kaucji nie wie, albo ma, ma to gdzieś. O. A tych Pepsi będzie tu jeszcze pewnie więcej. Eee, co? Kaucja.
O, jest kaucja. O, kasztelan z kaucją. Ich jest mega dużo, a jeszcze, jeszcze nikt ich nie widział chyba. Bo jestem pierwszy, który znalazł. No. To jest mega dużo, widzę. Są na szczęście nie, nie pozgniatane tak do końca. Jak to mamy nasienianki kaucyjne. No to tak może być. Kaucja. Mm. Nie ma więcej tych? No zobaczę jeszcze tu. Bez kaucji biorę na razie. O, czyżby cała torba kaucyjnych? No. Zobaczymy, co jest schowam, bo to chyba jest. Ale wydaje mi się, że na większości są to puszki z kaucją. I tyle. Tyle kaucyjnych tu. Pepsi. No zobaczę jeszcze teraz. Jeszcze tutaj na boku, popatrzcie. Czy sywianko też jest bez kaucji? A to ostatnio mam też z kaucją. O, z kaucją jest kolejna. Mm. A tutaj więcej piw. Zobaczymy. Jeszcze coś z kaucją się nam tutaj trafi. Nie, tak, tych nie da się, no nie będę się chwytać ten eukaliptus osobno. Zobaczymy, co z drugiej strony jest. Jakaś Pepsi. Jeszcze z kaucji, ale... Dobra, z kaucją czy bez? Z kaucją.
To było bez kaucji. To było przerzucałem wcześniej. To zobaczymy. O, o, widzę coś. Widzę coś chyba kaucyjnego. Chyba się nie mylę. Kaucja. O, kolejna kaucja. Tam głębiej troszkę. Ale bez kaucji. Ja jeszcze nie widziałem kaucyjnej. No, ale są kaucyjne. I kaucja kolejna. To chyba była ta, co patrzyłem wcześniej. Kaucyjna. Tak, ta była bez kaucji. Na razie już bez kaucji tak nie zbieram. Nie problemu z tym. Jakieś torby. Kaucji. Bez kaucji jest jeszcze. Kaucja na samym dnie. Muszę też uważać na zawieszki do kibla. Dobra. Teren, teren minowy ominięty. Tak, na kaucji? Bez kaucji. Ach. Zawsze to jedna kaucja więcej. Tu, tu, ale bez kaucji. To się coś z kaucją znajdzie. Czy tu popatrzę? Ale nie widzę. Nie widzę tutaj. O, jest jeszcze kaucja. Znowu na samym dnie. Tutaj nie ma chyba pola minowego. Niestety półtora litrowe nie wychodzą przez dziury w koszu. Tylko przez te, te oryginalne wlotowe. O, ich tu jest chyba cały worek. Dużo ich chyba tutaj jest. O, kolejna kaucja. O, to jest bez kaucji. Z jednej strony dobrze, bo mi się nie chce wyciągać tego aż tak bardzo. Jest tam z dołu, ale dla kaucji to warto. I popatrzę jeszcze. Tutaj. Gdzie ta puszka poleciała? Tamtego raczej prostował nie będę. Ale w Lidlu zobaczę, czy przyjmie, czy nie.